Double kill.
Moja przestrzeń. Potrzebna mi przestrzeń. W drodze rodzę nowy plan. Beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i nowe miejsce. Nie oceniają nas. Wchodzę w to wa-bank, kiedy uśmiech zdobi gaz i moja przestrzeń. W drodze rodzę nowy plan. Beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i nowe miejsce. Gdzie nie oceniają nas. Wchodzę w to wa-bank, kiedy uśmiech zdobi gaz i moja przestrzeń. Kilometry tras, być niczym tak, badać teren, gdzie się da. Po prostu lubię gdzieś na prostej poukładać parę spraw. Tłumię sam te emocje, które powodują zjazd. Pełny bak, zero stresu, vibe, za to nowy country, daję volume up. Zaczynamy bal, to nowy beat, ale stary ja, ze mną stary skład. Budzi mnie do życia ryk, przez to ktoś nie może spać, ej. Prowadzę życie jak po wymarzoną furę.
Triple kill.
Pamiętam dobrze czasy, jak zbierałem na chatrurę. Dziś tym samochodem nie dodzwonisz się na numer. To mania czterech kółek, nie czujesz, to nie zrozumiesz nigdy więcej. Proszę nigdy więcej, nie stawiaj na drodze tych skazanych na dezercję. Lubię piękny widok, więc już poważnie jeszcze.
Quadra kill.
Do okna nowy high, doszedłem w miejsce, bo potrzebna mi przestrzeń.
Dominating.
W drodze rodzę nowy plan. Beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i nowe miejsce. Gdzie nie oceniają nas. Wchodzę w to wa-bank, kiedy uśmiech zdobi gaz i moja przestrzeń. W drodze rodzę nowy plan. Beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i nowe miejsce. Gdzie nie oceniają nas. Wchodzę w to wa-bank, kiedy uśmiech zdobi.
Bo przed nami nie pomieszczę więcej. Zmieniam bieg historii, gdy na życiowym zakręcie parę spraw, które za kilka sekund odbiję lusterkiem.
Unstoppable.
Parę spraw, które z ograniczeń stały się napędem.
Rampage.
Znów wyjeżdżam, ale wracam, więc to nie tak, że uciekłem.
Killing spree.
Wszystkie stare zażalenia trzymam na desce rozdzielczej. Jak teorii bez względu na nawierzchnię, kiedy zarzuca nas połóg, nadal czuję się bezpiecznie. Nie dzwoń, bo nie odbieram, przez szybę tak do nieba.
Killing spree.
Wypuszczam stary schemat, każdy kilometr zmienia i nigdy skrótem. Przez to w końcu gra na Bango lub sen. Dawno za sobą mamy shooter, ciągle potrzebna mi.
W drodze rodzę nowy plan. Beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i moja przestrzeń.
Killing spree.
Moja przestrzeń, moja przestrzeń. Potrzebna mi przestrzeń. W drodze rodzę nowy plan. Beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i nowe miejsce.
Killing spree.
Gdzie nie oceniają nas. Wchodzę w to wa-bank, kiedy uśmiech zdobi gaz i moja przestrzeń.
Killing spree.
W drodze rodzę nowy plan. Beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i nowe miejsce.
Killing spree. Team Wipeout.
Gdzie nie oceniają nas. Wchodzę w to wa-bank, kiedy uśmiech zdobi gaz i moja przestrzeń.
Padło mi auto na ty miło jak film o Bondzie.
Killing spree!
Trzy pasy wolne, nie szkoda.
Wipeout.
Podjeżdża na tyłek i trąbi. Zachciało mi się umyć okna. Olsen i parter wieżowca. Minęła mi koleżki siostra. Zatrzymał mnie kiedyś przechodzień. Dlaczego mu palę pod blokiem? Trzy razy klepnął coś w Nokie. A ja kupiłem domek na wiosce. Babka na lekcji mnie pyta, dlaczego od szkoły się migam. Teraz się zawsze zatrzymam, jak widzę, że zakupy dźwigam. Za młody, żeby mówić, czy było warto. Zbyt stary, żeby łamał strach. Tyle drzwi przede mną ciągle zagadką. Za nimi nowa talia kart. Droga, która będzie idealną. Daj mi mapę, jeśli tylko znasz.
Piękny świat, lubię zapomnieć, że
Killing spree!
czujności brak, nigdy nie zwycięża. Nie wiem, jak omijać błędy cudzego sumienia mierzony w twarz.
Killing spree!
Nie uniknę ran, każdy już oberwał. Piękny świat, lubię zapomnieć, że zło nas dosięga. Wystarczy łza. Czujności brak, nigdy nie zwycięża. Nie wiem, jak omijać błędy cudzego sumienia mierzony w twarz. Nie uniknę ran, każdy już oberwał. Ciągle o krok od zwycięstwa, 100 tysięcy godzin do szczęścia. Jak na za ostrych zakrętach, 100 powodów dziennie, by przestać. Dobre intencje w złych miejscach, naiwne spojrzenie na wszechświat. Teraz się zawsze potwierdza, jak widzę w ich oczach ten ciężar. Łatwo się mówi, że przejdzie, gorzej się znosi potknięcie. Nieważne, którędy biegniesz, przyzwyczaj do tego sumienie. Łatwo powiedzieć, że bez sens wrócić na bezpieczny teren. Wystarczy nie wyjść przed szereg, życie i tak prostsze nie będzie.
Za młody, żeby mówić, czy było warto. Zbyt stary, żeby łamał strach. Tyle drzwi przede mną ciągle zagadką.
Wipeout.
Droga, która będzie idealną. Daj mi mapę, jeśli tylko
Jeśli tylko ją znasz. Piękny świat, lubię zapomnieć, że zło nas dosięga. Wystarczy łza. Czujność i brak nigdy nie zwycięża. Nie wiem, jak omijać błędy cudzego sumienia mierzone w twarz. Każdy już oberwał.
Killing spree!
Piękny świat, lubię zapomnieć, że zło nas dosięga. Wystarczy łza. Czujność i brak nigdy nie zwycięża. Nie wiem, jak omijać błędy cudzego sumienia mierzone w twarz.
Eyes of the Eagle.
Uniknę ran, każdy już oberwał.
43 wersy na 43 urodziny. Nosorożec Flow.
And if you don't know, now you know.
James Wantana, jedziemy. Pierwszy wers to powinien być o niczym, bo z tym się zostaje, nie domyślając się przyczyn. Przy czym drugi wers to powinien jednak być już o czymś, co się samo napatoczy i zapadnie ludziom w oczy, chyba w uszy. James Wantana mi ten beat uszył, więc roluj, co się kręci, i pal to, co się kruszy. Niech płynie strumień słów z duszy, byle nie z dupy jak te chłopy z twojej grupy. To się nie trzyma kupy nic. Cichy widz, tani beat, to już było. Nic się nie zmieniło, zawsze inaczej się żyło. Te hejty, te bzdety, lepiej weź już to wyłącz. Szacunek, wspólny kierunek i zażyłość, bardzo mi miło. Bengur, rapu ikona, na drewnie malowany dziad. Stary McDonald, królowie estrad.
Eyes of the Eagle.
Dziś każdy chce mieć swój zestaw.